Witam serdecznie na kanale Paulus RC FPV. Dzisiaj pora na Pokaż jak latasz, a dzisiejszym bohaterem odcinka jest Wisnia FPV, Wisnia FPV, Rafał. Mam tutaj bardzo fajny film, który właśnie odpalę. Coś, co bardzo mi się podoba, podążanie dronem za samochodami, na rajdach samochodowych. Wspaniały film, bardzo dobrze zrobiony, bardzo ciekawie to wygląda. Kilka słów o bohaterze odcinka. Rafał kupił sobie drona, Parrota z Biedronki. Zaczął latać za śmieszne pieniążki biedronkowego drona. Zaczął latać, żeby zobaczyć, jak to będzie wszystko wychodziło. Bardzo mu się to spodobało. Później na YouTubie zobaczył, jak chłopaki składają drony. Sam zechciał złożyć, a że zamiłowanie miał do elektroniki i lutowania, to bardzo sprawnie mu to poszło. Kupił aparaturę zwykłą, najzwyklejszą, FlySky i zaczął latać. I bardzo, bardzo fajnie zaczęło mu to wychodzić. Mi przypadł do gustu właśnie ten film z tego względu, że to też jest moje takie marzenie, żeby polatać właśnie za... O, taką tetetkę miałem, jak przed chwilą jechała. Fajnie się taką tetetką jeździ, jak ma 225 koni, szczególnie na 4 koła napęd. No ale to tak na marginesie, ale to takie moje marzenie jest właśnie, żeby polatać za samochodami i pościgać się. I fajnie to wygląda. Troszeczkę widzę tutaj u Rafała tnie lekko, klatkuje, ale to musiałoby być nagrane w 60 klatkach na sekundę, wtedy by może to lepiej wyglądało, ciężko powiedzieć, ale i tak pomimo tego bardzo fajnie to wychodzi. Fajnie docięty filmik, fajnie ci chłopacy tutaj, kierowcy jeżdżą. No i Rafałowi też dobrze to wychodzi, ten lot, także bardzo mi się to spodobało. Możemy sobie podziwiać, jak tutaj wyczyniają ci kierowcy i fajne nawet drifty tutaj robią. Może nie jakoś zawodowo, ale no, jest jakaś tam klasa. Wiem, bo na torze jeździłem. Jeździ się naprawdę ciężko.
Jeździłem kiedyś Citroenem. O, <laughs> tutaj akurat jeździłem Citroenem. Jeździłem trochę właśnie moją tetetką, także fajnie się jeździ, dlatego chciałbym, już jestem za stary, żeby pojeździć tak na torze autem, podriftować, ale polatać dronem za samochodami bym polatał. Już tego skilla nie mam co kiedyś do jazdy samochodem i do fajnych właśnie, o, moja tetecia też srebrną miałem, i do jazdy właśnie po torze i do driftu. No, a mój najlepszy kumpel właśnie w Irlandii miał Skyline'a. Także on to fajnie sobie pojeździł. No ale to tak na marginesie. To był fajny, fajny filmik kolegi Rafała. Zapraszam do odwiedzenia jego kanału. Możecie sobie popatrzeć, jak tutaj chłopaki jeżdżą na rajdach. Także to tyle z tego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, na razie i cześć!